W Twoim bangladeskim paszporcie wszystko błędne. Imię, nazwisko ojca lub matki, adres, wszystko oprócz zdjęcia niepoprawne. Po bengalsku żartobliwie nazywamy taki dokument paszportem z odciętą głową. Jeśli przyjechałeś do Polski z takim paszportem, pojawia się pytanie, czy błędy można naprawić? Odpowiedź brzmi: tak, to możliwe. W tym celu musisz udać się do ambasady Bangladeszu w Polsce. Tam należy wypełnić formularz korekty i złożyć go wraz z aktem urodzenia, dowodem osobistym, dokumentami tożsamości rodziców, dowodem adresu oraz innymi dokumentami potwierdzającymi poprawne dane. Ambasada wszystko dokładnie sprawdzi i prześle wniosek do Bangladeszu. Następnie zostanie wydany nowy paszport. Cały proces zazwyczaj trwa od dwóch do czterech miesięcy. Jednak należy pamiętać, że jeśli w paszporcie są błędne dane, Twoje podanie o T R C lub pozwolenie na pobyt może być zagrożone, ponieważ polski urząd imigracyjny sprawdza zgodność wszystkich dokumentów. Jeśli złożysz wniosek z błędnym paszportem, Twoja sprawa może zostać odrzucona. Jeśli nie poprawisz paszportu na podstawie prawidłowych danych, w przyszłości